Internet jest zalewany niezliczonymi dietami, recepturami i lekarstwami na naturalną utratę wagi i prawdopodobnie wypróbowaliśmy sporą ich liczbę. Jednak ten przepis wyróżnia się wydajnością i szybkimi rezultatami. Woda imbirowa naprawdę gwarantuje wyniki, jeśli chodzi o utratę wagi. Pomaga spalać tłuszcz z najbardziej upartych miejsc i zrzucać kilogramy w mgnieniu oka. Biodra i okolice brzucha, które są najtrudniejsze do ukształtowania, nie będą już waszym problematycznym obszarem. Ponadto, oprócz pomagania Ci w odchudzaniu, woda z imbiru jest niesamowicie zdrowa i promuje Twoje ogólne zdrowie i chroni przed wieloma chorobami. Woda imbirowa korzyści zdrowotne. Obniża poziom cholesterolu. Regularne spożywanie wody imbirowej obniży wysoki poziom cholesterolu i zapobiegnie problemom związanym z tą chorobą. Nadciśnienie. Woda imbirowa pomoże Ci regulować nadciśnienie i zwalczać powstawanie skrzepów krwi tętniczej. Właściwości przeciwzapalne. Woda imbirowa ma silne właściwości przeciwzapalne i zapobiega wystąpieniu choroby zwyrodnieniowej stawów i reumatyzmu. Silne właściwości antyoksydacyjne. Woda imbirowa zapobiega uszkodzeniom wolnych rodników ze względu na silne właściwości przeciwutleniające. Właściwości przeciwnowotworowe. Ponieważ ma silne właściwości przeciwzapalne i przeciwnowotworowe, woda imbirowa chroni przed wszelkimi nowotworami. Składniki: kilka cienkich plasterków korzenia imbiru, 1,5 litra wody, sok z cytryny lub plasterki do smaku. Sposób przygotowania. Wystarczy zagotować wodę i dodać korzeń imbiru. Pozostawić na wolnym ogniu przez około od 10 do 15 minut i odłożyć na bok, aby nieco się ochłodziło. Odcedź mieszaninę, dodaj odrobinę soku z cytryny i wypij szklankę tego środka rano przed śniadaniem i jedną szklankę przed kolacją. Korzyści zdrowotne imbiru. Pobudza dobrą cyrkulację. Imbir jest bogaty w cynk i magnez, dwa kluczowe składniki, jeśli chodzi o dobry obieg. Co więcej, hamuje on gromadzenie złego cholesterolu w wątrobie, co ma kluczowe znaczenie w zapobieganiu licznym problemom sercowo-naczyniowym. Lepsza absorpcja składników odżywczych. Imbir poprawia wchłanianie niezbędnych składników, ponieważ pobudza wydzielanie enzymów żołądkowych i trzustkowych. Jeśli masz słaby apetyt, żuj kawałek korzenia imbiru przed posiłkami, a wkrótce zauważysz poprawę.
Chroni przed przeziębieniem i grypą. Ten niesamowity korzeń ma silne właściwości antybiotyczne i wykrztuśne, które okazały się bardzo skuteczne w przeziębieniach i grypie. Ludzie z Azji używali go od wieków jako skutecznego środka przeciw grypie, by osiągnąć wspaniałe rezultaty. Zostało to udowodnione naukowo w badaniu przeprowadzonym przez University of Maryland Department of Medicine, w którym stwierdzono, że herbata imbirowa jest szczególnie korzystna w leczeniu objawów grypy i przeziębienia. Lepsze trawienie. Oprócz poprawy wchłaniania składników, imbir pomaga w leczeniu bólu brzucha, który pojawia się w wyniku rozstroju żołądka i stanu zapalnego. Działa korzystnie na gazy i wzdęcia, zaparcia oraz sprzyja prawidłowemu trawieniu. Wzmacnia układ odpornościowy. Jeśli spożywasz imbir regularnie, twój układ odpornościowy działa bez zarzutu. Pomaga w zwalczaniu wszelkiego rodzaju infekcji, kaszlu, grypy i chorób przewlekłych. Łagodzi ból stawów. Jak już wspomniano, imbir ma silne właściwości przeciwzapalne, które są bardzo korzystne, jeśli chodzi o zmniejszanie bólu stawów i stanów zapalnych.